Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim drugim kanale. Pamiętajcie, żeby ten kanał subskrybować, brakuje już blisko do, do openingu pięćdziesięciu megaboxów, czyli do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, także subskrybujcie. I nie mam pojęcia, dlaczego tło Brawl Starsów jest w Shiby. Najprawdopodobniej dlatego, że wychodzi ten skin do Nity, który sobie pewnie niedługo kupimy i najprawdopodobniej na, następny odcinek będzie z nią. Dokładnie za osiem godzin już wychodzi. O kurde, ja będę spał wtedy pewnie, no ale nic. No ale nic, słuchajcie, dzisiejszy materiał poświęcony jest jednak openingowi sk- Nie no, oczywiście żartuję, możemy sobie otworzyć jedną skrzynkę. W ogóle totalnie nic nie grałem poprzedniego materiału, ponieważ niestety, albo stety, słuchajcie, niestety jestem totalnie out of time po prostu przez cały ten weekend. Ciągle gdzieś jadę i tak dalej. No i słuchajcie, tak jak już mówiłem, tak jak pisaliście w komentarzach, no <laughs> otwieramy tego Leona, kupujemy go i to będzie moja, będę miał praktycznie każdą postać poza Crowem już na moim koncie, także powiem wam szczerze, że to, to jest, to jest mega dziwne uczucie. trzy tysiące pucharków, niecałe prawie każda postać. No ale byłoby tych pucharków kurde więcej, gdybym miał tylko czas zagrać, naprawdę. E, powiem wam tak, że mam nadzieję, że jeszcze ten tydzień po prostu będzie taki lekki kryzys, będą filmy pojawiać się, mam nadzieję, e, co dwa dni przynajmniej. No teraz oczywiście dzisiaj wlatuje film z Leona, więc jutro będziecie mieli film z Nity oczywiście. No aczkolwiek, tak jak słuchajcie, widzicie, e, no jestem aktualnie out of time, totalnie. A szkoda, bo chciałem naprawdę trochę pograć. Chciałbym już w końcu otworzyć te pięćdziesiąt megaboxów, także subskrybujcie kanał i no, ja już nie gadam i zaczynamy. Pyk! Dzień dobry, panie Leon! Wydałem dla ciebie właśnie <laughs> cały mój asortyment game'owy, game'owy, więc jest naprawdę świetny. No i co, słuchajcie, no, bierzemy go oczywiście, co nie, też nie ma nawet o czym mówić, także bierzemy tutaj pana Leona. Do pana Leona niestety nie ma żadnej skrzynki, znaczy żadnej tego. E, mamy cztery nowe wydarzenia, no także próbujemy, no kurde, ej, jaram się naprawdę, bo Leon jest postacią, którą bym, którą bardzo, bardzo zawsze chciałem, w sensie, Jezu, ale kozak jest to tło, takie fajne tło w Shiby. Powiem wam tak, od dzisiaj każda moja miniaturka będzie miała tło z Shiby. Tak powiedziałem i tak będzie, przynajmniej na czas tego eventu z tą Shibą. Także no, słuchajcie, mamy Leona, nie mam pojęcia, jakie on ma skille w sumie za bardzo, okej. Rzuca takie fajne shurikeny jakby, tutaj mamy tą Rosę całą, tą Rose. Okej, proszę stąd już iść, dziękuję bardzo. No i dobra, słuchajcie, generalnie plan jest taki, że żeby coś wygrać dzisiaj, bo no niestety nie grałem. Niestety nie grałem, więc czuję się trochę średnio, bym powiedział. Okej, Leon ma dosyć fajny clear e, tych rzeczy, ale też ma dosyć długi cooldown na autoataku, okej. Także trzeba podchodzić blisko i po prostu klepać na blisko wszystko. Wydaje mi się, słuchajcie, że na spokojnie e, raczej Leon jest taką postacią, że wszystko to bierze sobie na luzaku. Możemy tutaj właśnie popokować jeszcze to tych moich kochanych przeciwników. Okej, tutaj w tym momencie możemy tą Rose spróbować zabić, albo przynajmniej ukraść jej. Okej. Aha.
No tak, tak się zagadałem, że zostałem roz- zmiażdżony. Okej, okay. e, powiedzmy sobie szczerze. Może nie będę grał solo showdownu, bo z tego co widzę mamy tutaj cały czas yy, tą Rosę całą, więc ja sobie po prostu pójdę na Gem Graba. Spróbujemy sobie dzisiaj pograć każdy możliwy tryb tym Leonkiem. No i powiem wam szczerze, naprawdę to tło z Shibą jest totalnym kozakiem. Jestem w grze, słuchajcie. Moja postać jest w grze. W ogóle propos gry i propos mojej postaci z gry, e, mogę wam to chyba nawet pokazać teraz. Albo po tej grze wam pokażę. Mamy nowe emotki, słuchajcie, na miniaturki. W sensie przyszły do mnie, przyszło do mnie dziesięć następnych emotek, więc od dzisiaj miniaturki będą trochę bardziej zróżnicowane. No ale generalnie tak mam w planach jeszcze, ła. Tak mam jeszcze w planach zamówić przynajmniej, e, przynajmniej, przynajmniej dziesięć tych nowych emotek, dlatego tych emotek tak myślę, że w najbliższym czasie będzie naprawdę... Boże święty, ale to klepie. Proszę mnie zostawić. Dobra, czekajcie, generalnie ulti Leona, z tego co wiem, polega na tym, że on się staje niewidzialny, dlatego zróbmy to w ten sposób, że w tym momencie się zniewidźmy i wlećmy na tego Broka, żeby go po prostu zabić. O, patrzcie, pyk, pyk, no i rip. Pozdro, Brock. No ale niestety w tym momencie Daryl się po mnie przejechał, jak po... nie powiem czym. E, no i póki co jest równo, póki co jest naprawdę równo. Także wypadałoby to odbić. Okej, tutaj właśnie w tym momencie typo... Ale ta Rosa mnie niszczy. Boże, ta Rosa jest totalną kontrą tego Leona. Wystarczy, że podejdzie. Leon nie ma damage'u, no może na tym mam go na niskim levelu, co nie, ale wydaje mi się, słuchajcie, że po prostu Leon nie ma damage'u, żeby tą Rosę skontrować. Okej, ja też nie powinienem tak bardzo szybko... Jezu, no. Niszczony. Wydaje mi się też, że gram, gram źle tym Leonem, dlatego jeżeli ktoś z was ma jakieś tipy co do Leona, no może też nie powinienem się raczej bić na ulcie, no plus jeszcze poszli... Po... Kurde! Denerwuje mnie ta gra w tym momencie, bo ta Rose cała jest totalnie O P. W sensie, nie grałem praktycznie w ogóle od tego momentu, ale oglądałem jakieś tam filmy na YouTubie i po prostu wszyscy narzekają, że ta cała Rose jest jednym wielkim O P shitem. No ja się z tym zgadzam, słuchajcie. Ja jestem miażdżony, okej, ja bym tego gościa generalnie chciał zabić. Witam, panie Daryl, no niestety nie udało mi się pana zabić, ale pan Daryl widzę sam sobie zginął, więc spoko. I mamy wielkie odliczanie, także mega, mega okej. No sorry, panie Brock, ciebie też trzeba, musimy zabić, no i w tym momencie chyba, słuchajcie, będzie, tak to ładnie powiem, G G W P, biorę jeszcze jednego gema, no ten Poco raczej już tego nie odda, więc bez znaczenia. Pyk, no G G, słuchajcie, G G, tutaj jeszcze pójdziemy sobie pana, no okej. Nie zdążyłem, ale udało się go zabić, więc to mi się podoba. Generalnie miałem wam pokazać emot. To jest, słuchajcie, no, moja nowa pula emotek. Jest ich piętnaście i ta emotka, ta emotka, o ta, to największe złoto na świecie. Dobra, gramy, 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 nie ma co wam <laughs> pokazywać, Boże. Dobra, lecimy. To jest nagroda, czyli to jest bounty, tak? Tak, to jest bounty. Tutaj bijemy się na fragi. Nie ma Rose w enemy teamie, więc to mnie nawet cieszy. Tutaj ktoś pewnie zaraz będzie sobie stał, a jak kogoś tu nie będzie, okej. O, no nie ma Rose w enemy teamie, ta, no właśnie nie ma Rose w enemy teamie. No właśnie, widziałem, jakiej nie ma. No powiem wam szczerze, że no ta postać jest denerwująca bardzo. Mam nadzieję, że ją znerfią jakoś, bo... Znaczy w sumie powinienem na niej wbijać pucharki, a nie mówić, żeby ją znerfili. No ale kurde, no nie mam czasu, no to jest najgorsza rzecz na świecie. Kiedy nie masz czasu, żeby wbijać pucharków.
W ogóle ten Leon ma strasznie fajny zasięg. To mi się bardzo podoba, tylko że on chyba straci damage zasięgiem, tak? To trzy tylko bije. Tak? Dobrze mówię? Że chyba im... Im bliżej, tym większy damage zadaje, tak mi się wydaje. Tak, zobaczcie, im bliżej za tym... Im jest bliżej, tym zadaje większy damage. Proszę się nie jąkać, panie Krystianie, bo to jest żałosne, chciałem powiedzieć. No ale też generalnie dzisiaj pierwszy raz coś... O Jezu, no i naprawdę ta... To muszę jakoś komentować, ona naprawdę stoi w krzaku. Jezu, jak ona mnie zabiła w ogóle przecież... Nie! Ja przepraszam, że się denerwuję ogólnie, ale to jest żart. Zabiła mnie przez ścianę, chciałem powiedzieć. No, fajna, fajna ta postać, taka niezbyt... Taka nie za słaba. No przecież ona stoi w krzaku dwadzieścia cztery siedem. Dlaczego ona bije przez ścianę, ja się pytam. No przecież to jest bardziej niż śmieszne. No ale w sumie też plus jest taki, że my też mamy tą Rose w enemy teamie. Znaczy w naszym teamie. No i ona nas kieruje, więc... A wepal gumę! No, to chciałem usłyszeć. No i bardzo ładnie, ale powiem wam szczerze, że naprawdę ta postać jest tak overpowered, że to jest szok. Kto ją wypuścił na serwery live z takim, w takim stanie? Proszę mi to wytłumaczyć, bo to jest po prostu żałosne moim zdaniem. Dobra. E, odpalam sobie ulta. Tutaj raczej, raczej już tego... No jest naprawdę. Naprawdę mnie zobaczyła. No niestety. No powiem wam, że trochę, trochę źle gram tym Leonem chyba, tak mi się wydaje. Dlatego mam nadzieję, że już następna runda pójdzie nam trochę lepiej. Ewentualnie będę musiał się trochę nim poduczyć grać. No zobaczcie, słuchajcie, ta Rose jest po prostu wszędzie i to mi się nie podoba, bo ona jest zbyt O P. Ta postać jest zbyt O P, mam nadzieję, że zostanie nerfa. W ogóle napiszcie też w komentarzu, czy Rose jest naprawdę zbyt O P, bo w sumie... Bo w sumie, bo w sumie, e, może ja sobie tak tylko mówię, a prawda jest taka, że Rose jest gównem i po prostu ludzie są po prostu na tych pucharkach, tylko siedzą i grają tą postacią. No zobaczcie, znowu dwa razy w teamie. No po prostu nie ma gry, żeby nie było jej po dwa razy. No to jest... A, nie komentuję nawet tego. Okej, mamy tutaj bardzo szybką śrubkę. W ogóle Leon jest chyba szybki bardzo. Okej, teraz nawet ładnie wysadziłem tutaj gościa. Oczywiście w enemy teamie jest tutaj pan. No nie podoba mi się, w jakim on stanie naprawdę jest prowadzony na serwerach. Okej, tutaj niestety tą postacią też trochę trzeba celować. To mi się akurat... Naprawdę mi trafiłeś? To mi się akurat bardzo nie podoba. No okej, tego gościa możemy sobie sklepać, zabić. Bierzemy sobie śrubkę i mamy trzy do jednego, okej. Jedyny mój plus jest taki, że ja mam w miarę spory zasięg, a ona raczej zbyt sporego nie ma. No ma star power na tym, że się leczyła w krzakach? Nie, no nie wiem. Raczej nie ma, no ale... No okej. Odpaliła sobie ulta? Nie, to jest żart, naprawdę, słuchajcie. To nie jest tak, że ja jestem niemiły, ale uważam, że ta postać to jeden wielki żart. <laughs> Tak zupełnie szczerze, kto stworzył tą postać? Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie komentuję nawet tego. Ale no naprawdę to jest jeden wielki żart ta postać. No okej. Plus jest taki, że w miarę sporo procent tutaj weźmiemy. Tym ludziom tutaj jeszcze walniemy jednego hitka i powinno być w miarę okej. Ja sobie mikrofon przesunę. Okej, okej. Pyk, pyk, pyk.
Dobra. Kurde, boję się do niej podchodzić, bo zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze śmieszne jest to, że cały damage, który ona zadaje, jest A O E. Słuchajcie to? Ona zadaje A O E damage. No proszę już zginąć. No właśnie tutaj sobie odpalimy ulta. Przeżyjemy na dwóch H P. No przecież to jest żałosne. Okej, panie Le... No panie Dynamike, proszę zginąć, dziękuję bardzo. Leon jest szybki, kurde, to mi się akurat mega podoba. No już, proszę mnie tutaj nie zabijać, okej. Podejdźmy sobie bliżej. Wygraliśmy kolejną, kurde... Kolejny raz wygraliśmy. Nie wiem, czy to jest, słuchajcie, zbyt dobre tak w ogóle. Czy powinniśmy to wygrać. W sensie możemy to nawet teraz skończyć, tak mi się wydaje, ale... Sami wiecie, jak to kurde jest. W ogóle jeszcze nie odpaliłem tego ulta. Też jest w miarę dziwna sprawa. Dobra, podchodzimy na blisko, spamujemy autoataczkiem. Raczej tego... No tak, no oczywiście, że to nie skończymy, bo zapomniałem, że podejście do niej na blisko równa się automatyczną śmierć, bo ona... Zasięg tej postaci jest nieskończony. Ona bije... Bije, no nie wiem, dobra, nie komentuję nawet tego. To po prostu nie, nie, nie będę tracił mojej energii na, na rozmawianie o tej postaci, bo jest nie, żałosna po prostu, okej. Przeżyłem, wypadałoby, żebym ja w, żebym ja w końcu tego ulta odpalił, ale prawda jest taka... A, spadaj, dziękuję bardzo. Prawda, no zobaczcie, co się dzieje, no przecież... To jest gorsze niż Meksyk Mexicano, naprawdę. Mexicano nie jest tak, tak... No naprawdę, jak zawsze uważałem, że Mexicano jest taką postacią dla totalnych dzbanów, to zmieniam zdanie. No bo Mexicano przy tej postaci jest, nie wiem, czterysta I Q czempionem, czy tam rulerem, czy tam zadymiarzem. No dobra, proszę już zginąć, panie dynamiciarzu. Dziękuję bardzo. Dobra, powiedzmy, że ja się wyleczę. Wlecę na tego Dynamike'a, który tu zaraz będzie szedł. Okej. No i tutaj właśnie pan Dynamike postanowił sobie zginąć. To jest akurat mega plus tego Leona. Okej, zniszczmy to, ty też sobie zginiesz. No i w tym momencie pozostaje nam zbierać tylko i wyłącznie śrubki. Tutaj niestety... Ja pierdzielę. Ona jest nie dość, że tankiem. Dobra, no na szczęście teraz udało mi się trochę damage'a zadać. Okej, muszę też pamiętać, że ten autoatak tego Leona nie kastuje się tak jak w miejscu, w którym stoję, tylko w miejscu... No on trzeba trochę poczekać, zobaczcie, że tak jakby zmienia... No dobra, wiecie, o co mi chodzi chyba. Okej, tutaj koleś chyba właśnie postanowił sobie awczeć. Ale to... No nie będę kłamał, że... No nie jest mi... Ała, zginąłem nawet. No nie jest mi przykro z tego powodu. No nie jest mi przykro, naprawdę. Rose jest O P. Dobra, mamy siedemnasty level. Tutaj już nawet chyba nawet za bardzo wydaje mi się, że nie ma co myśleć. To jest po prostu już koniec, także już proszę zginąć, panie dynamiciarz. Rose postanowiła powrócić do gry, no ale tutaj... Ała, no czemu to mnie bije, nie... Aha. Okej, okay, wydawało mi się, że byłem w środku. No to i tak bez znaczenia, słuchajcie. Ta gra i tak się kończy w tym momencie, bo zostało dwanaście sekund do końca. I G G W P. No powiem wam, że naprawdę Rose... No dostałem gwiazdy gry, dwanaście pucharków, no tak, zapomniałem, że to jest mega dużo za to. No dostałem nawet gwiazdy gry, słuchajcie, no i o to chodzi, no i to mi się podoba. Dziękuję bardzo.
Tutaj jeszcze jakieś tokeny. Możemy sobie otworzyć skrzynki na sam koniec, dwie. Może dostaniemy jakiegoś <laughs> czempiona, znaczy brawlera, zadymiarza, na przykład Crowa. W sumie tylko chyba go możemy dostać. Pyk. No niestety, słuchajcie, niestety nie dostaliśmy. Ale mamy dwa event tickety, więc w sumie to mi się podoba. Spoko sprawa, słuchajcie. No co ja tutaj mogę powiedzieć, no... Ciekawa sprawa, naprawdę. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. O, dostałem jeszcze jedną skrzynkę. Subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, jeżeli materiał wam się spodobał. No i widzimy się, słuchajcie, już jutro z openingu Shiby Nity. Także trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!